Witam również gospodarza szkoły, w której odbywa się nasz konkurs, panią dyrektor Magdalenę Czwartosz-Bujnowicz oraz przedstawicieli Rady Pedagogicznej. Proszę teraz szkoły o danie sygnału, że jesteście, dobrze? Głośno, nie słychać. Szkoła podstawowa numer sto czterdzieści pięć.
Węgier, Polak, dwa bratanki. Idą. Idą.
Wszyscy, brawo! Gimnazjum numer czterdzieści sześć.
Jest!
Jest? Nie słychać was. Szkoła podstawowa z Kaliny. Witamy serdecznie. Gimnazjum z Turowic. Gimnazjum numer trzynaście z Łodzi. Gimnazjum numer czterdzieści sześć z Łodzi. Gimnazjum numer trzynaście z Łodzi. I gimnazjum numer trzydzieści.
Nie, Kasia, ty nie biegniesz, on tylko biegnie.
Tyłu biegniecie!
Dajesz, dajesz! Szybciej! Kami, dajesz! Byczka, dajesz!
Nie, nie widać teraz w ogóle.
Ile jeszcze do jedenastej?
Potem myć zęby szczoteczką. Więc dbamy o zęby i dbamy o ciało. I jemy paprykę, biegamy też śmiało. Będziemy bogaci, bo każdy tak powie. Największym skarbem jest nasze zdrowie. Nie straszne nam dzisiaj pogody, humory. Żegnamy lekarstwa i termofory. Bo dzisiaj dentysta to nasz przyjaciel. Już oka zdrowia przed sobą macie. Kiedy chcesz być zdrowy, pamiętaj mą radę. Myj ręce dokładnie przed każdym obiadem. Po zabawie dokładnie swe ręce myj też. I dbać masz o zdrowie, na pewno już wiesz. Więc dbamy o zęby i dbamy o ciało. I jemy paprykę, biegamy też śmiało. Będziemy bogaci, bo każdy tak powie. Największym skarbem jest nasze zdrowie. Największym skarbem jest nasze zdrowie.
Nie wszystko się dostanie.
Jest pietruszka, jest marchewka, jest groszek zielony, jest również
Do nas, panowie i panie.
Uwaga, uwaga, tu jesienny stragan, a na tym straganie wszystko się dostanie. Hej, hej, gospodynie, niech kupują u nas dynię. Cebulę jak kule, Selerii pory, marchew, pomidory. A najlepsze, proszę pana, jest papryka ukochana. Do nas, hej chłopcy i dziewczynki, jedzcie witaminki.
Tematem będą papryczki. Chcę żyć godnie, chcę mieć wszystkie pestki w sobie. Oto słowa sześćdziesięcioośmioletniej papryczki z dziś. Poznajcie ją.
Wow. Moje problemy przewyższają problemy innych. Nie dość, że nikt się mną nie interesuje, to jeszcze pestki ze mnie wypadają i moja skórka jest pomarszczona.
Jak się z tym czujesz?
A jak myślisz, Ewo? Ty jesteś jeszcze młoda i nic z ciebie nie wypada.
No nie powiedziałabym.
Jeszcze to moja córka. Zero poszanowania dla starszej matki.
Tak a propos, mam dla ciebie małą niespodziankę. Powiedziała, że robi dużą łaskę. Zapraszam twoją córkę Bachę.
Hello vegetables! Siema, hej, cześć. No heja. Siema, siema. Hej. Cześć.
Eee, opowiadaj, co wynajmujecie swojej matce.
Ewa, weź nie gotuj pomidora. To ona dała mi to beznadziejne, niepapryczkowe imię.
Ale Bacha to piękne imię.
Piękne?
Nie dość, że całymi dniami siedzę w tych zupkach Knorra, to ty jeszcze mnie nie doceniasz.
Spokój, może zmienimy temat.
Ewo, to nie moja wina, że moja córka jest taka niewdzięczna.
Dobrze, co chciałybyście sobie zmienić?
Wygląd.
Imię.
Córkę.
Matkę.
Nie! No tak, no to teraz... Yy...
Weź, Ewa, nic nie mów. W ogóle ona nie chce mnie puścić na super wyjechaną imprezę roku.
Czyli?
Czyli to jest taka papryka, Ewa. No oczywiście, że Red Hot Chili Peppers.
Co ty na to, Zdzisiu?
Za żadne skarby idziesz z Ewą na fasolki.
Fasolki? Żegnam, to nie jest program dla mnie. Do widzenia.
Ewo, córeczko, poczekaj!
Jak widać, nasz program dobiega końca. Niech, niech moc papryczki będzie z wami.
Witam Państwa serdecznie w programie Ja i moja papryka. Nazywam się Ostra Czereśniowa, a oto moi dzisiejsi goście. Pan Łopatka, hodowca papryki, oraz pani Kanapka, specjalistka do spraw żywieniowych.
Witam Cię, Ostra Czereśniowo, oraz wszystkich widzów i gości w studiu.
Zaprosiłam tu Państwa, aby dowiedzieć się kilku interesujących mnie rzeczy na temat papryki, czym pewno zaskoczę co bardziej spostrzegawczych widzów.
Doprawdy?
A to trzeba będzie ją chyba wykopać, nie znaczy z krzaczka skopać.
Bez wątpienia.
Śpieszę się, więc proszę o przejście do rzeczy.
Dobrze, w takim razie proszę mi powiedzieć coś o walorach witaminowo-smakowych warzywka, które jest tematem naszej dyskusji.
Hmm, to trudne pytanie. Jeśli chodzi o witaminy, to znakomicie długa lista. Między innymi witamina C, glukoza, wapń, żelazko oraz kapsaicyna.
Proszę mi wybaczyć, że się wtrącam, ale pragnę nawiązać moją wypowiedzią do smaku papryki, który jest wprost wyborny. To dzięki produkcji idealnej, która w swej namiętności i poświęceniu daje znakomite efekty. Ja, jako hodowca na medal, wiem coś o tym. Każda papryka ma inne wymagania. Jednej trzeba czytać nowelki, drugiej takie opowieści z leszczykiem, rozumiesz, paniusiu, nie? Tak, żeby miała taki ostrzejszy smaczek. <laughs> Przepraszam na chwilkę. Halo? Tak, Łopatka z tej strony. Nie, to nie, to nie jest możliwe, proszę pana, nie. Nie, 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 Chotomska pisała bajki. Co, co ja przeczytam w porze czytanki? Nie, nie, moje papryczki przez pana będą płakać, naprawdę. Ty, ty, ty imbecylu, nie, zwalniam cię. Przepraszam. Wracając do tematu, rozumiesz, paniusiu, nie? <laughs> Hodowanego warzywka zależy, jak już wspomniałem, od przekazywanych im treści, wiesz, paniusiu, trzeba im dobitnie mówić, a... <laughs> Każdy gatunek lubi coś innego.
Och, zupełnie się zgadzam z kolegą. Wszystkie papryki mają w sobie to coś. Są wprost wspaniałe. A jakie apetyczne. Mm. Na przykład papryka ostra. Świetnie nadaje się na prezent dla teściowej. Papryka słodka. Doskonale pobudza apetyt. Może ją wykorzystać żona z brakiem talentu kulinarnego. Papryki, takie jak pomidorowe, są świetnym źródłem witaminy C. Doskonałe na zimowe niedobory, więc tak jak już powiedziałam, każde różne.
Jak już Państwo słyszeli, papryki są idealne na każdą okazję. Można je spożywać na surowo, konserwowe lub w proszku, jako przyprawę. Teraz pragnę przedstawić Państwu kilka listów od naszych czytelników.
O, list od pana Leszka z Paprykowa. Kochana ostro czereśniowa, zwracam się do ciebie z problemem, który mnie nurtuje od dawna. Czerwienię się na widok młodej sałaty. Proszę o pomoc. Leszek z Paprykowa. Szanowny panie Leszku, hmm. Pana problem wydaje mi się wyjątkowo palący, a jedyne rozwiązanie, jakie przychodzi mi do głowy, to bezpośredni kontakt z młodą sałatą. Proszę do niej zagadać, spytać się, co u niej. Jeśli będzie podtrzymywać rozmowę, wydaje mi się, że może pan liczyć na, na tą znajomość. Jeśli jednak nie, proszę poszukać sobie partnerki z innego gatunku. Może coś jeszcze? O, pocztówka od rodziny z Węgier. Serdeczne pozdrowienia ze słonecznych pól Szegedu ślą papryki czerwone słodkie. Postscriptum. My leżakujemy, tobie też radzimy, siedzimy na łące, nic tu nie robimy. Dotarliśmy do końca naszego programu. Dziękuję Państwu za uwagę i naszym gościom za przybycie.
Przyznaj się bardziej do szkło, nie? O, o, o.
Do papryki. Czyli? Tak, czyli też. Dzisiaj jest Międzyszkolny Dzień Papryki. Czyli? Tak, czyli też. No więc dzisiaj jest święto międzyszkolne papryki.
Więc zaśpiewamy odę do papryki. O papryko, czyli co na kosza warzywnego czele?
Na samym czele
Ty, co czerwonym złotem nazywana?
nazywana
Odchodzisz tak bez pożegnania.
pożegnania,
A ja tyle chciałam ci powiedzieć.
powiedzieć,
O tyle zapytać.
zapytać,
O tyle poprosić.
poprosić,
A teraz rozpaczam.
rozpaczam, staczam,
Bo się staczam. Gdy papryka gnije, moje serce mocniej bije.
serce mocniej bije.
Ciasno tutaj. A czego się spodziewałaś? Od kiedy premier obiecał tanią żywność, to tak nas puszkują. Jesteś wyżej, nie da się stamtąd jakoś wydostać?
Raczej nie. Jesteśmy ściśnięte jak amen w pacierzu.
Wiesz co? Przeleciał mi przez głowę pewien pomysł.
To go zawróć i mi go sprzedaj.
A może byśmy tak wydostały się stąd? Ja bym położyła się na tobie, otworzyła to y, zamknięcie i wydostałybyśmy się stąd.
Mój Boże, nie wiedziałam, że jesteś taka odważna.
Tak już mam.
No to powodzenia.
Nie pomożesz?
Żartujesz? Nie chcę być przerobiona na sałatkę, jak ta papryka y, z reklamy Biedronki.
Nie jedz. Wszystkie te warzywa są bardzo zdrowe. Zrobisz z nich kanapki i sałatki doborowe.
Papryczkę żółtą oraz zieloną dodaj do każdej kanapki, a czerwoną i białą do każdej kanapki. Różne są gatunki papryki na świecie i powinny się znaleźć w twojej codziennej diecie.
Tam, gdzie papryki dojrzewały, dzieci o nich piosenki śpiewały. Kraina pa y, papryki tworzy krainę paprykową, różnobarwną i bardzo kolorową.
Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Hey, don't worry. Be happy now. So don't worry, be happy. Here's a little song I wrote. You might wanna sing it. Oh, oh no, don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. When you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. So don't worry, be happy.
A obok niej siostra cała zielona, a tuż za nimi, żółta jak słońce, wszystkie wesołe są i tańczące. Dziś się wybrały na święto papryki. Pokażą nam tutaj tańce wybryki. Wszystkie wesołe i zadowolone, spieszą nam tutaj szczęśliwe.
Zdrowych tajemnic powiedzą o witaminach, które w nich siedzą. A gdy przybyły na spotkanie, każda z nich miała swoje zdanie.
Niech mnie ktoś zje i pokroi, bo ja mam taka bardzo jestem dobra.
Mamy tak wiele witamin w sobie, a to jest ważne. Każdy to powie.
Jedzmy paprykę co dzień w niedzielę, aby witamin było w nas wiele. Róbmy surówki oraz sałatki, aby z nas były, z nas były piękne dziad, <laughs> dziadki.
Jakby dzień targowy. Wszędzie słyszy się rozmowy. Jak i gdzie to mam ustawić? A ten koszyk gdzie postawić? Kto się za tym wszystkim kryje? Ktoś nam powie prosto z mostu? Rozwiązana jest zagadka. To papryka jest po prostu. No i dalszy ciąg zagadki. Co to jest to ta papryka? Gdzie to rośnie? Jak wygląda? Czy to karma dla, dla królika? Koleżanki i koledzy, wypełniając braki wiedzy, mówiąc krótko i zwięźliwo. Ta papryka to warzywo. Może ona być czerwona, może żółta być jak słońce, może także być zielona, jak trawa na łące. Estetyczna, dobra, zdrowa, witaminy w sobie chowa. Efekt wielki, a rzecz mała, w każdym calu doskonała. Niech rozejdzie się ta wieść, że paprykę trzeba jeść. Dzisiaj mamy dzień papryki.
Dzisiaj mamy dzień papryki.
I nieważne są wyniki.
I nieważne są wyniki.
Czy wygramy, czy też nie.
Czy wygramy, czy też nie.
Bawmy dzisiaj dobrze się.
Bawmy dzisiaj dobrze się.
Kapusta, kapusta, może pan kupi kapustę? Szczypiorek, szczypiorek, może ktoś kupi szczypiorek.
W Budapeszcie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak pięknie pani koprze.
Cóż, cóż się dziwisz mi, szczypiorku? Leżę od zeszłego wtorku.
Na to rzecze kalarepka.
Masz paprykę, ta jest krzepka.
Smaczna jestem niesłychanie, najczerwieńsze mam ubranie. Moja skóra zdrowiem tryska, więc zjadają mnie ludziska. Ostra bywam niesłychanie lub słodziutkie mam ubranie. Jestem pyszna i chrupiąca, słodka, ostra i pachnąca. A w dodatku daję słowo, że smakuje wyjątkowo.
A to feler.
Rzeknął seler. Burak zmyka od papryki, nie czuły na jej wybryki.
Mój buraczku, mój czerwony, czyżbyś nie chciał takiej żony?
Burak tylko twarz nadyma.
Niech się pani z dala trzyma. Ja chcę żony mieć buraczą. Nic, że nawet mi dopłacą. Mym kaprysom sprostał pani. Takie życie to do bani.
A to feler.
Rzeknął seler.
Niech rozsądzi nas kapusta.
Co? Kapusta, głowa pusta.
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie, po co swary wasze głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie.
Co? Ja w leczo wolę pływać, na węgierskich stołach bywać.
A kto felek?
Rzeknął seler.
Papryka rodem z Węgier, cenniejsza jest niż węgiel. Jadwiga ją jadła codziennie, niezmiennie, codziennie leczo smażyła, bez niego by nie przeżyła, bo ona witamin ma wiele, twardziele. Gdy widzę paprykę, to kwiczę, bo lepsza jest niż słodycze. Niech każdy o tym wie, paprykę trzeba jeść, Jadwiga popiera tę pieśń. Gdy widzę paprykę, to kwiczę, bo lepsza jest niż słodycze. Niech każdy o tym wie, paprykę trzeba jeść, Jadwiga popiera tę pieśń. Żółta, zielona, bordowa, każda z nich jest zdrowa. Jadwiga ją każdą dusiła, nie tyła, zasmażkę też dodawała, potem się delektowała. Och, jak ja uwielbiam to cudo, marudo. Widzę paprykę, to kwiczę, bo lepsza jest niż słodycze. Niech każdy o tym wie, paprykę trzeba jeść, Jadwiga popiera tę pieśń. Gdy widzę paprykę, to kwiczę, bo lepsza jest niż słodycze. Niech każdy o tym wie, paprykę trzeba jeść, Jadwiga popiera tę pieśń.
Powiedz, dobre? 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 Nie jest ostre? Dobre? Dobre?
I to dobre? Wyśmienite.
Michalko.
Zapuszcza to zwykłe trzy.
Ja naprawdę?
Ona się do mnie nie zna mnie.
Schowaj go na razie i głowy.